Ta decyzja była szybko podjęta, z, można powiedzieć, z dwóch względów. Pierwszy to był taki, że, że na pewno chęć powrotu do, na ławkę trenerską, a dwa, no, po rozmowie tutaj z, z zarządem, no, no, szybko doszliśmy do, do, do porozumienia i, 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 i podjąłem, no, można powiedzieć, też szybką decyzję na to, żeby tutaj, tutaj objąć te, te Czarnych Ostrowite. Tutaj też się borykaliśmy z problemami związane z, z wirusem, ale no, no, no trzeba było sobie jakoś poradzić. Na pewno tutaj ten zakaz trenowania był jakim, jakąś przeszkodą, ale gdzieś e, treningi indywidualne zawodnicy dostali, e, sumiennie to, to, to realizowali, także, także myślę, że, że odnośnie przygotowania fizycznego nie powinno to być jakichś większych problemów, natomiast na pewno tutaj przeszkodą jest to, że no nie mamy jeszcze tutaj pełnowy, pełny, no może nie tyle, bo to już byłaby przesada pełnowymiarowe boisko, ale no brakuje na pewno tego, tego boiska i, i, i dopiero dwie jednostki treningowe odbyte na, na, na boisku plus gdzieś te sparingi, to, to, to nie jest zbyt dużo i na pewno tu pod względem taktycznym jeszcze to nie jest tak, jakbyśmy sobie chcieli, ale, ale jestem optymistą i myślę, że, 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 że będzie dobrze. Jeśli chodzi o kadrę, to na pewno w tej chwili jestem zadowolony, bo jest, jest nas dwudziestu siedmiu, siedmiu zawodników w kadrze zespołu, także tutaj na pewno liczebność jest, jest, jest jak, jak ja na te warunki bardzo dobra. Zawodnicy, którzy tutaj nas zimą wzmocnili, to, to, to jest, jeżeli dobrze pamiętam, siódemka. Jest to Krystian Pietryga, który, który wrócił tutaj do gry, Krystian Augustyniak, który również wrócił, jest Mateusz Marcina, który przyszedł do nas z Wójcina. Do tego dochodzi Adrian Stawski, który, Stawowy, który był w tej chwili na jesień wypożyczony do, do S K P Słupca. Jest bramkarz, który no, no co prawda miał przerwę w grze, ale na pewno zna się na fachu, Łukasz Jaskulski, także, także no jest, jest trochę tych nazwisk. Igor, Igor Kuźniewski wrócił z wypożyczenia z, z Wilczyna, także no na pewno tutaj, jeśli chodzi o, o, o ludzi, którzy, którzy nas tutaj wzmocnili w przerwie zimowej, to mam nadzieję, że właśnie, właśnie będą wzmocnieniem i, i pomogą tutaj nam w celu, który sobie założyliśmy i, i, i będziemy dążyć do zrealizowania, jakim jest na pewno to utrzymanie się w tej klasie okręgowej. Słyszałem, słyszałem, że tu te derby zawsze, zawsze to jest jakiś dodatkowy smaczek, ale no, jeśli chodzi o mnie, to ja, ja podchodzę do tego meczu jak dla każdego jednego teraz tutaj na wiosnę. Naszym celem jest zdobywanie w każdym meczu trzech punktów, bo, no bo, no bo musimy to robić, bo jesteśmy w trudnej sytuacji i każdy mecz dla nas jest, można w tej chwili powiedzieć, o, o życie, także, także tutaj na pewno niezależnie czy to będą derby ze Strzałkowem, czy, czy, czy tak jak dzisiaj mecz ze Strzemesznem, Będziemy podchodzić tak samo i, i będziemy chcieli te, te mecze wygrywać. Natomiast wiadomo, derby to się rządzą swoimi prawami, szczególnie tutaj w takich, w tych niższych, niższych rozgrywkach, gdzie na pewno no, jest ta, ta wola walki dodatkowa, gdzieś tam jest dodatkowe, dodatkowa mobilizacja i no, na pewno czeka nas ciekawy mecz.